Witam Państwa serdecznie. Pan Eugeniusz Karpiński, prezes Komunalnego Związku Gmin Regionu Leszczyńskiego jest naszym gościem. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
A rozmawiamy, proszę Państwa, już od poniedziałku o rewolucji śmieciowej, która czeka nas od pierwszego stycznia. Mówiliśmy już o tym, że opłata będzie wyższa. Mówiliśmy o tym, że nowe mm, przepisy dotyczą przedsiębiorców. Mówiliśmy o kwestiach segregacji. A dzisiaj no, przede wszystkim o tym, że pojawi się od pierwszego stycznia tak zwana nowa frakcja, tak to wy nazywacie, czyli dodatkowy pojemnik na bioodpady.
Mówimy o odpadach biodegradowalnych, czyli to są odpady w tłumaczeniu na taki język potoczny typu resztki kuchenne, ale za wyjątkiem odpadów z mięsa, kości, te nadal będą musiały trafiać do tych odpadów zmieszanych, czyli do tego podstawowego pojemnika, czy czarnego, czy z blachy ocynkowanej. Natomiast do, jako odpady biodegradowalne to inne resztki kuchenne, obierki, ogryzki, pestki, nie wiem, natki, tego typu rzeczy.
Resztki roślinne,
Plus resztki roślinne z ogrodów, trawa, liście, drobne gałązki.
resztki chleba, pieczywa,
Również. To są, chleb jest pochodzeniem, pochodzenia jakby roślinnego.
a rośliny na przykład, nie wiem, kwiatki,
Tak, jak najbardziej, czy kwiatki z wazonów, czy kwiatki z ogródka, z doniczek. Oczywiście, jeżeli to nie są jakieś gałęzie czy drzewa, bo jeżeli to są gałęzie, to zachęcamy, żeby je zagospodarować w własnym zakresie, choćby poprzez opał w kominku.
czyli stara choinka nie na przykład.
To pozostaje po staremu. Czyli stara choinka będziemy odbierać, ale tak jak do tej pory zachęcamy do zagospodarowania choćby w własnym kominku.
I, wła- I nowy pojemnik, to jest pierwsza rzecz, brązowy zdaje się, tak?
Od pierwszego stycznia jest obowiązek wyposażenia każdej nieruchomości w pojemnik brązowy do zbierania właśnie tych bioodpadów, czyli resztek kuchennych. Jeżeli będzie miejsce, to można również zapełnić go, czy dopełnić liśćmi, trawą, drobnymi gałązkami.
A w nieruchomościach wielorodzinnych, bloki, kamienice,
Oczywiście budynki wielolokalowe, ich właściciele, zarządcy, czyli spółdzielnie mieszkaniowe mają obowiązek również wyposażyć każdą nieruchomość w brązowy pojemnik. W praktyce to będzie wyglądało, że oprócz tego pojemnika podstawowego i gniazda na odpady segregowane w tej chwili z czterech pojemników czy czterech dzwonów, dojdzie jeszcze piąty pojemnik o kolorze brązowym, gdzie mieszkańcy będą musieli te odpady resztkowe, kuchenne zbierać i gromadzić.
poje- w pojemniki zaopatrujemy się we własnym zakresie?
We własnym zakresie każdy do pierwszego stycznia musi ten pojemnik wyposażyć, bo inaczej będzie potraktowany, że odpady nie są zbierane w sposób selektywny.
Te firmy, które odbierają, nie dystrybuują tego typu rzeczy.
Trudno mi powiedzieć, nie chcę uprawiać kryptoreklamy. Na pewno można kupić w supermarketach w Lesznie i nie tylko, i oczywiście przez internet i pewnie tych przedsiębiorców na, zaopatrujących w tego typu pojemniki jest na naszym terenie przynajmniej kilkunastu, jeżeli nie kilkudziesięciu.
No i ta segregacja jest oczywiście obowiązkowa.
Jest obowiązkowa, czyli zmieni się też w istotny sposób. Na dzień dzisiejszy właściciel nieruchomości może zadeklarować, że odpady będą zbierane w sposób selektywny i wtedy płaci na dzień dzisiejszy jedenaście pięćdziesiąt złotych. Jeżeli nie chce tego robić z różnych względów, ma prawo zadeklarować, że odpady będą zbierane w sposób nieselektywny, ale tym samym zobowiązuje się do opłaty w prawie podwójnej wysokości, czyli na dzień dzisiejszy dwadzieścia dwa złote od mieszkańca.
Ale to jest sytuacja na dziś, od stycznia wszyscy będą musieli segregować.
Od pierwszego stycznia na mocy zmiany ustawy jest wprowadzony powszechny obowiązek segregowania, także już nie będzie w tej chwili różnych opłat, będzie jedna opłata obowiązująca wszystkich mieszkańców. Natomiast ci, którzy nie będą segregowali, nie wykonają tego obowiązku, będą kontrolowani przez firmę wywozową, czyli ta, która przyjeżdża i odbiera te odpady. Każdorazowo zawartość będzie lustrowana. I jeżeli okaże się, że w odpadach tych zmieszanych będą plastiki, szkło czy, czy papier, będzie to zgłaszane do Komunalnego Związku Gmin Regionu Leszczyńskiego i również będzie zawiadamiany właściciel nieruchomości poprzez wrzucenie czy do skrzynki, czy przylepienie do pojemnika jakiejś kartki i na tej podstawie zarząd związku będzie musiał wydać decyzję podwyższającą tą podstawową stawkę opłaty. Czyli jeżeli na dzień dzisiejszy byłoby to jedenaście pięćdziesiąt i tutaj zarząd jest zobowiązany uchwałą zgromadzenia, która może tą opłatę zwiększyć nie mniej niż dwukrotność i nie więcej niż czterokrotność.
I tak będzie też od stycznia?
I też będzie tak od stycznia, że jeżeli zgromadzenie związku, zakładam, pójdzie e, uśredni, że to będzie trzykrotność stawki podstawowej, gdyby ta stawka wynosiła dwadzieścia pięć złotych, a właściciel nieruchomości nie zbiera odpadów w sposób selektywny, to niestety od mieszkańca miesięcznie ta kwota będzie wynosiła siedemdziesiąt pięć złotych. Razy czterech czy pięciu mieszkańców gospodarstwa domowego, policzmy sobie, jaka to jest olbrzymia kwota.
Ale razy jedno wykroczenie, tak?
Jedno wykroczenie.
A co z nieruchomościami wielorodzinnymi? Bo to jest wiecznie ten sam problem. Jest kamienica, dziewięciu segreguje, jeden nie segreguje i co wtedy?
Jest to problem nierozwiązywalny, bardzo dla nas y, trudny, y, ponieważ y, w nieruchomościach wielolokalowych funkcjonuje odpowiedzialność zbiorowa. I to, co pan redaktor powiedział, że może być dziewięciu bardzo świadomych, bardzo dbających o środowisko, segregujących odpady, a znajdzie się jedna czarna owca, która będzie wrzucała butelki plastikowe, szkło i makulaturę i niestety w tej sytuacji po z, z obejrzeniu pojemnika i, i jakby po wzięciu informacji, że są tam odpady, które nie powinny się znajdować, czyli te plastiki, szkło i makulatura, niestety będziemy musieli obciążyć wszystkich właścicieli nieruchomości za pośrednictwem czy zarządu spółdzielni mieszkaniowej, czy zarządu wspólnoty i za miesiąc, w którym ta kontrola wykaże, że odpady nie były segregowane, wszyscy będą płacili tą podwyższoną stawkę opłaty. To jest dla nas niezrozumiałe, to jest dla nas y, też niewyobrażalne w pewnym sensie, ale niestety prawo nakłada taki obowiązek karania zbiorowego, bo z kolei jeżeli zarząd nie wyda takiej decyzji z urzędu, Tym samym zarząd podlega, popełnia pewnego rodzaju wykroczenie i będzie przez instytucje kontrolne, z kolei związek, pociągany do odpowiedzialności.
Znaczy wy tu nie macie żadnego pola manewru, jakiegoś żółtych kartek na przykład, ostrzegawczych, że jak to się jeszcze kiedyś powtórzy, tylko od razu jest kara.
Czytając literalnie przepisy prawa, nie mamy żadnych możliwości wyedukowania. E, Oczywiście edukowania jak najbardziej, tylko jeżeli stwierdzimy nieprawidłowość po postaci nieprawidłowej segregacji, właściwie nie mamy wyboru. My będziemy starać się być elastyczni i będziemy uznawać, że to jest e, pierwszy raz, że to jest niewielka, jakiś epizod tylko, ale niestety pewnie będą nieruchomości, które się okażą, że nie ma tam żadnej poprawy, notorycznie nie ma tam segregacji, no to wtedy będziemy z jednej strony musieli wydać decyzję podwyższającą tą wysokość opłaty, a z drugiej strony będziemy nagłaśniać, że taką sytuację miała miejsce, która powinna być jakby ostrzeżeniem i, i taką informacją dla innych właścicieli nieruchomości. Dlatego apeluję o tą solidarność blokową i wzajemnie się pilnowanie.
I pilnowanie się nawzajem.
Oczywiście można tutaj przy zastosowaniu techniki, bardzo kosztownej zresztą, monitoring, na przykład wszyscy mieszkańcy bloku, czy mieszkańcy, właściciele poszczególnych mieszkań dostają worki z kodami kreskowymi, czy same kody kreskowe i wtedy pojemnik będzie zelektronizowany, że otworzy się tylko w momencie, kiedy będzie czytnik odczytywał ten kod kreskowy, wtedy będziemy wiedzieli, że to jest w konkretnej nieruchomości taki, a nie inny worek, tak?
Monitoring jakiś założyć. Ja myślę, że jak spółdzielnia raz, drugi, trzeci będzie miała karę, to może to wprowadzić, bo to się okaże, że...
Karę niestety będą mieli mieszkańcy, bo spółdzielnia tylko jest elementem, czy, czy jakby organem, który nalicza, a ostatecznie zapłacą oczywiście mieszkańcy.
No tak, bo to nie pan prezes będzie płacił, tylko lokatorzy. I jeszcze, jeszcze na koniec jedna taka trochę bardziej optymistyczna informacja. Jest y, możliwość, żeby płacić trochę mniej e, w przypadku właśnie bioodpadów, jeżeli ktoś zagospodarowuje je na własną rękę.
Tak, ale to dotyczy nie wszystkich niestety właścicieli nieruchomości, bo dotyczy tylko właścicieli domów jednorodzinnych. Z tej opcji, z tej ulgi nie będą mogli skorzystać właściciele, czyli mieszkańcy bloków, spółdzielni, budynków komunalnych. Polega to na tym, że obowiązek wyposażenia nieruchomości od pierwszego stycznia w brązowe pojemniki nie będzie dotyczył tych, którzy zadeklarują, że na swojej nieruchomości, ale podkreślam jednorodzinnej, będzie kompostownik i wszystkie te odpady biodegradowalne będą zagospodarowane w tym kompostowniku. Z tym, że tu jest uwaga, odpady zwierzęce, kości, resztki mięsa, skóry będą musiały trafiać do odpadów tych zmieszanych, tak jak do tej pory.
A o ile mniejsza wtedy ta opłata by była?
Ustawa mówi, że ona powinna być mniejsza o tyle, o ile zmniejszą się koszty związku na odbiór i zagospodarowanie tych odpadów. My w tej chwili się dopiero przymierzamy, bo to nie będzie automat pewnie od pierwszego stycznia. On, mamy zgodnie z nową ustawą dwanaście miesięcy na wprowadzenie tego przepisu, a ustawa weszła w życie szóstego września tego roku, więc zostało blisko jedenaście miesięcy.
Zakładamy, że nastąpi to do pierwszego półrocza, czy od pierwszego lipca najpóźniej dwa tysiące dwudziestego roku.
A do rewolucji śmieciowej, proszę Państwa, niespełna trzy miesiące. Na pewno będzie znowu mnóstwo pytań. Pan Eugeniusz Karpiński za chwilę rozpocznie swój dyżur telefoniczny. Ja także przypominam, że na portalu L K P L jest artykuł na ten temat i oczywiście są też informacje na stronie Komunalnego Związku w w w kropka k z g r l kropka p l sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Pan Eugeniusz Karpiński jest do Państwa dyspozycji. Dziękuję bardzo tymczasem.
Dziękuję Państwu bardzo, dziękuję Panu.